Witam, zagrajmy dalej w Dungeon Master. Chani just gained a priest level. Pięknie. Zapiszmy. I chodźmy do przodu. Hak, który nie daje nic. No nieważne. Dziura, która nie daje nic. E, zakręciłem się. Tutaj powinniśmy iść w lewo. Co, ślepy zaułek? No tak, ślepy zaułek. Pełno jest tutaj takich ślepych zaułków w tej grze. Lżejszy niż piórko. Co to może być? Co to może być lżejszy niż piórko? Tak. Pamiętacie, to ważyło zero kilo. Uuu. Eat shit and die. Ha, ha, ha. A czy można to zabrać? Można to zabrać? No to zabierzemy to, bo może to być potrzebne jeszcze kiedyś. Okej. Scroll. Czar Och Ew Ra włącza magiczną wizję. Och Ew Ra. Och F Ra. No, widzimy przez ścianę. Dobrze. Pusty flakon. Raczej mało to nam potrzebne. Schody na dół. Uuu. Drzwi jakieś. Zobaczmy. Kolejny klucz Ra. Hmm. Może będzie się trzeba wrócić. Mhm. Tak podejrzewam, że teraz trzeba będzie się wrócić. O. A tutaj nie mamy co włożyć. No nieważne. Pff, dzień dobry. Obawiaj się mojego wisielczego humoru. Humoru. Jestem oszukiwaczem, jestem wężem. Dobra, yy, nie. To sobie zostawimy na później, bo to jest kontynuacja, po prostu kolejny poziom się tam otwiera. A jeszcze tutaj dość sporo rzeczy na pewno pominęliśmy. Na przykład tego rastera. No, świetnie działa ta kula ognista teraz. No i przede wszystkim gdzieś musi być kolejny klucz szkieletorowy. Musimy go gdzieś znaleźć. Co najgorsze, się będzie zlewał z kolorem podłogi. O Jezus, dwa szczury.
Fighter level. Wizard level. Normalnie szał. Yeah. No zdechnij, że szczurze głupi. No. Źle to wcisnąłem. No nie powiem, te szczury y, prostymi przeciwnikami nie są. Zobaczmy. dwieście sześćdziesiąt sześć punktów zdrowia ma Stam teraz. Wow. Wow. Jestem pod wrażeniem. Czemu ten butelkę nosisz? No i teraz trzeba pozbierać wszystkie śmieci niestety. To jest ból w tych grach. Czemu na przykład nie mogło być tak, żebyśmy znajdowali tych strzał dziewięćdziesiąt, z tym, że one by się po prostu wyczerpywały? To byłoby dużo wygodniejsze niż podnoszenie ich na nowo. To jest respawn point, point, prawda? I nic poza tym. No dobra, postarajmy się ustalić, czy cokolwiek tu jest do znalezienia. Czy coś widać na podłodze? Nie. No to wypad, nie będę z nim walczył. Okej. Gdzie teraz? Tutaj. Nie. Yy, tutaj byłem? Tutaj byłem, to był ten raster, tak? Dobra. To teraz tu. Hmm. Dobra, oznaczymy sobie jakoś, że to jest przejście dalej, może. Yy, jakimś przedmiotem. Na przykład kukurydzą. Tak żebym wiedział, że tam jest ta droga ku schodom na dół. I ku temu szkieletrowemu zamkowi, a tutaj rzuć mi z okatra. Uuu, Journeyman Wizard! Nie wyszedł czar, ale nic nie szkodzi.
A nie, wyszedł czar. Pff. Nie wiem, co mi się wkręciło, że nie wyszło. Czyli co, tu też nic nie ma, tak? Dobra, skorzystajmy z tego zokotra jednego, który już mamy. Połóżmy je tutaj. I cofamy się. Cholera jasna. Hmm. Gdzieś musiałem pominąć klucz w takim razie. Bo on, coś mi się dzisiaj tak wydaje, że on powinien być na tym poziomie jednak. Tego nie można tu włożyć, szkoda. Ale można to włożyć, o. Ktoś tu chodzi jeszcze tak poza tym. Ojej, tutaj był przycisk taki ukryty w ścianie. Gdzie? W tym miejscu. Jak to dobrze, że ja go znalazłem. Weksirk, albo ewentualnie Jała. No i upuścił ten klucz, tak. Muszę zacząć te butelki używać do rzucania. Ser. Smoczy stek. Hmm. Smoczy stek. Hmm. Dobra, mamy to, po co przyszliśmy w każdym bądź razie, czyli smoczy klucz. Jest jakaś skrzynia wolna? Jest. Jabłuszko. Nie wiem, po co tyle tego żarcia noszę i tego nie zużyję. Dobra. Czyli można wracać na dół. Znaczy tam. Z powrotem, tutaj, tak. Gdzie ta kukurydza leży. I tu. Gdzie wykonaliśmy manewr korbamitowy. I tutaj. Jest wyjście do góry. Świetnie. I teraz jeszcze raz podejrzewam, będziemy musieli wyjść do góry. Czyli musimy namierzyć, gdzie było tutaj wyjście z tego poziomu. Tuż obok. Pięknie. Tutaj. Tomb of Fire Staff.
Potrzebny jest jeszcze jeden klucz. Potrzebny jest jeszcze jeden klucz. Potrzebny jest jeszcze jeden klucz. Kurde. No nic. No nic. No to, no to, no to schodzimy na dół. Poziom nie wiem już który, naprawdę, nie pamiętam. Ale jeden z niższych. Coraz bliżej końca jesteśmy. Dobra, tutaj będzie jakaś taka zagadka chyba z teleportami bodajże, albo z tymi, z karuzelami. No, zostaliśmy przeteleportowani. Czyli tutaj nie, a jak rzucimy Zokatra w to miejsce... Wolf jest naprawdę dobrą postacią, ja się nie spodziewałem, że on aż taki dobry się stanie. Chociaż nie jestem pewien, czy na przykład Gothmog nie miałby więcej tutaj many. Mhm. Czyli tutaj nie wolno, tak? Tędy wolno. Aha, to chyba trzeba takie ruchy węża naprawdę, naprawdę tutaj wykonywać. No, to proste jest. I znowu te beholdery. Tutaj to się nazywa Wizard Eye. I zostały teleportowane na początek. A teraz? No nieważne. Przeszliśmy. Wybierz drzwi. K of B. Wybierz drzwi. Key of B. No chyba nie ma znaczenia, które drzwi wybierzemy, bo naprawdę nie wiem, co się z nimi znajduje. Nie pamiętam. No to wybierzemy right door. Tak jak w Beholderze. W dwójce. Yy. No nie. Szmaciarz. Ale nic nie zabrał. Dobra. No nie udało się trochę tego użyć. Zabicie to ogniem. Ach.
Dobra, przeżyliśmy to spotkanie jakoś. Twarzą w twarz, co ciekawe. Aż tak dużo obrażeń zadają. O, drugi klucz B. Prawdopodobnie będzie można dzięki niemu otworzyć te, te drugie drzwi, aczkolwiek wolę tego na razie jeszcze nie próbować. Gdyż, ponieważ może się okazać, że ten klucz będzie potrzebny do czegoś innego jednak. Znowu gdzieś Giggler biega, tak? Śmieszek. No, no właśnie. Aha, podejrzewam, że tam i tak byśmy dostali kolejny taki klucz. <clears throat> Zoom. Zium, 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 zium. Full bomb. Waży, to waży zero przecinek trzy kilograma, a to waży też zero przecinek trzy. Dobra. U. Za dużo nosi. Łów, debika. I woda. Po co mi to? Ale fail. Co zrobić? Co zrobić? Żryjcie! Hmm. Jeszcze szkielety gdzieś słyszę. Dobra, ale w, w każdym bądź razie... No. W każdym bądź razie ten film nam się wyczerpał, więc yy, w następnym filmie będziemy wracać do Zoom.